Moi kochani, bardzo miło powitać Was na naszym kolejnym spotkaniu magicznym. Tak szybciutko minęło święto Beltany, czyli noc Walpurgi i słowiańskie święto Welesa, że wręcz nie sposób zrozumieć, że mamy już dzisiaj 4 maja. Ale przed nami jeden z najpiękniejszych miesięcy magicznych i dlatego myślę, że każdy z Was ma już dużo lepszy humor niż wcześniej, niż na wiosnę czy w zimie. I dlatego dzisiaj poruszę bardzo trudny i taki ciemny temat, a mianowicie, czy należy znać datę swojej własnej śmierci? Kilkanaście minut temu miałam przyjemność udzielić wywiadu pani Aleksandrze Zumkowskiej-Pawłowicz. Wywiad na pewno ukaże się w najbliższych dniach na Wirtualnej Polsce. I pytania, które zadała pani Aleksandra, uważam za bardzo, bardzo ważne i dlatego pragnę podzielić się z Wami moją refleksją na ten temat. Pytanie pani Aleksandry brzmiało: czy wróżka ma prawo podać datę śmierci? Czy w ogóle jest możliwe, by określić taki dzień, w którym ktoś umrze? I co pani odpowiada na pytania klientów, którzy pytają o datę śmierci? Moi kochani, tak, to jest możliwe, by dokładnie odczytać datę śmierci danej osoby. Ale jest to również niezwykle trudne i wymaga nie tylko dużego doświadczenia w uzyskiwaniu takich przekazów medialnych, energetycznych, ale także ogromnej dyscypliny i etyki od osoby wróżącej. Wróżka nie powinna podawać daty śmierci osobie pytającej. Dlaczego? Gdyż podając datę śmierci, wróżka blokuje w pewien sposób energię życiową tej osoby.
Wystarczy wyobrazić sobie, jakie byłoby nasze własne odczucie, gdybyśmy dowiedzieli się, że nasza śmierć nastąpi na przykład za 2 miesiące lub za 5-6 lat. Najczęściej na początku pojawi się wówczas lekkie niedowierzanie, ale krok po kroku ta data tak wpije się w naszą podświadomość, że trudno w ogóle myśleć o czymś innym. Nie sposób działać, planować, realizować naszych celów. Dla wielu osób poznanie własnej daty śmierci jest równoznaczne ze śmiercią psychiczną, gdyż wszystko nagle traci dla nich sens. Dlatego moim zdaniem żadna poważna wróżka kierująca się etyką i zdrowym rozsądkiem nie poda daty śmierci osobie pytającej. W świecie ezoteryki jest jednak wiele, wiele osób po prostu nieetycznych lub niepoważnych, czy wręcz niezrównoważonych. Zresztą tak jak w każdej innej dziedzinie życia. I może zdarzyć się, że taka osoba przekona kogoś, że poznanie daty śmierci jest ważne i podając datę, często w ogóle źle sprawdzoną lub wyssaną z palca, rzuca na daną osobę jakby klątwę, która jest jednoznaczna z wampiryzmem energetycznym. Dlaczego? Poszkodowana osoba myśli o takiej wróżbie i myśli o osobie, która tą wróżbę wykonała. I w ten właśnie sposób przesyła tej osobie swoje własne energie życiowe, słabnąc i popadając w pełną depresję, apatię czy chorobę. Dlatego podanie daty śmierci jest moim zdaniem równoznaczne z kradzieżą energii, czyli to działanie nie tylko niemoralne, ale wręcz przestępcze. Jeśli ktoś z moich klientów, czyli z Was, może takie brzydkie słowo klienci, ale trudno znaleźć jakieś inne. Jeśli ktoś z moich klientów pyta o datę śmierci, to zawsze najpierw pytam, dlaczego ta osoba chce poznać tą datę.
I często już w tym momencie wiele osób zaczyna zastanawiać się, dochodząc do wniosku, że właściwie był to głupi pomysł. Jeśli jednak ktoś nadal nalega na podanie takiej daty, to uświadamiam taką osobę, jak negatywne skutki to ze sobą wiąże i jak zmieni się jej życie po uzyskaniu takiej informacji, po czym odmawiam podania tej daty. Podawanie daty śmierci jest niezgodne z moją etyką. Uważam bowiem, że nawet osoba, która umrze miesiąc później, nie powinna wiedzieć, że to się stanie. Gdyż miesiąc życia w nieświadomości jest pełen szczęścia, marzeń, planów, a miesiąc życia w oczekiwaniu na datę śmierci jest równy śmierci, pełen smutku, płaczu, rezygnacji, braku planów, braku uśmiechu. Dlatego, moi kochani, moja rada jest taka. Nie pytajcie o daty śmierci i nie bierzcie udziału w różnych ankietach czy testach, które mają na celu ustalenie waszej daty śmierci. Bardzo dziękuję za uwagę. Życzę wspaniałych doświadczeń magicznych. Wasza Maria Bucardi.